Wróć! Baczność jest tam, gdzie stoicie. Jest komenda baczność, to wszyscy stają baczność frontem do tego, co podaję. Drużyny baczność! W szeregu na placu apelowym frontem do mnie zbiórka. Spocznij!
Teraz raz, raz, raz.
I teraz się ustawiacie szybciutko.
Nie daj, nie daj, nie daj. Lewa, lewa.
Odstęp między drużynami minimalny.
Odstęp między drużynami. Trzy kroki.
Do mnie, do mnie, do mnie!
I jeszcze jedna sprawa. Jak jest zbiórka, to zawsze, jeśli ja wykonuję zbiórkę, prawe skrzydło szyku, czyli w tym przypadku Krzysiek ustawia się na wprost mnie, reszta w tamtą stronę.
Czyli...
Wykonać. Raz, dwa.
Raz, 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 raz. Trzymy!
Jeszcze, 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 w
Jeszcze, jeszcze,
Odstęp, odstęp,
lewą, w lewą, w lewą.
jeszcze!
odstęp. Spocznij. Równaj w prawo. Teraz dopiero wyrównujecie szyki, żeby wszyscy stali równo.
Do mnie. Do mnie, równo. Równo drużyna.
Baczność!
Dowódcy drużyn, drużynami meldować!
Baczność!
Baczność!
Prawo, patrz!
Prawo, patrz!
A nie! I występujecie.
Dowódca drużyny Czerwony Krzysztof Ciecierski melduje grupę gotową do apelu wieczornego stan 4.
Michał Konko melduje drużynę na apelu wieczornym stan grupy 4, wszyscy obecni.
Dowódcy drużyn wstąp! Całość spocznij! Dzięki za dzisiejszy dzień. Fajnie nam to wyszło, chyba zastrzeżeń nikt nie ma. Mam nadzieję, że jutro przez te wszystkie atrakcje, które przygotowaliśmy i przez cały ten dzień, na którym to naprawdę będziemy mieli co robić, wszyscy bardziej się zintegrujemy, zgramy. Mam nadzieję, że rywalizacja między wami będzie wyglądała zdrowo. Tak jak dzisiaj wszystko fajnie, wszystko się podobało, bez zastrzeżeń z naszej strony. Jesteśmy dumni, że się zebraliście, że przyjechaliście, że chcecie pobawić się, prawda? Tak jak mówiłem wcześniej, przed wyjazdem chcemy połączyć zabawę z troszeczkę sportu, troszeczkę wojskowości, troszeczkę straży pożarnej, więc wszystkiego trochę złapiemy. No i tak jak mówię, mam nadzieję, że skończymy to fajną zabawą, fajne będą wspomnienia i tak naprawdę nie pozostaje nic jak życzyć jutrzejszego pięknego dnia. Całość, baczność! Spocznij! Rozejść!